Zdemoralizowani robotnicy z Solidarności i przyzwoity, moralny dyrektor z PZPR-u. Czy to treść propagandy komunistycznej? Nie zgadną Państwo. To treść kazania, jakie dzisiaj usłyszałem w moim kościele parafialnym. Usłyszałem to kazanie po raz kolejny. Odnoszę wrażenie, że mój ksiądz proboszcz ma jakąś taką publikację 52 kazania bezsensowne na każdą niedzielę roku, by zdemoralizować parafian. I kazanie dotyczyło, dzisiaj jest święto Podwyższenia Krzyża. No i katolik mógłby oczekiwać na kazaniu treści związanych z tym świętem, dowiedzieć się o tym święcie, coś o teologicznym znaczeniu krzyża, ale nie, po co? Za to zamiast kazania katolickiego, jak zwykle mieliśmy kazanie laickie i w dużym stopniu bezsensowne. Usłyszeliśmy historię, która miała się wydarzyć w latach 80. jeszcze przed stanem wojennym. Była to historia opowiadająca o dobrym, moralnym dyrektorze z PZPR-u, dyrektorze fabryki, bo przypomnijmy, że wszyscy dyrektorzy z fabryk w PRL-u byli po prostu PZPR-owcami, ateistami, marksistami. No i o złych, zdemoralizowanych robotnikach z Solidarności. No i ci wstrętni robotnicy z Solidarności przyszli do tego dobrego dyrektora, żeby z prośbą o to, żeby postawić krzyż przed zakładem pracy. Dyrektor powiedział, nie, już nie ma problemu żadnego, drodzy robotnicy, tylko że przy okazji musicie złożyć przyrzeczenie, że więcej nie będziecie okradać zakładu pracy, przychodzić pijani do pracy i lenić się w pracy. No i oczywiście co? Źli, zdemoralizowani hipokryci z Solidarności, klasa robotnicza zrezygnowała ze stawiania tego krzyża. Historia dość pesymistyczna i bardzo antykatolicka, antyklerykalna. Nie ma to nic wspólnego z powołaniem księży, bo jak przypominam, że powołaniem księży jest głoszenie Ewangelii, dobrej nowiny. A w tej historii nic dobrego nie ma. Mamy historię o zdemoralizowanych solidarnościowcach. I mnie szokuje ta historia dlatego, ponieważ jest to przykład klasycznej komunistycznej narracji z PZPR-u. W PRL-u PZPR-owcy twierdzili, że muszą trzymać za ryj z tych wstrętnych Polaków z klasy robotniczej z Solidarności, bo to po prostu są chuliganie, lenie i złodzieje. I to samo dzisiaj ja sobie słyszę na kazaniu u mnie w kościele.
I po drugie, jest to klasyka takiej narracji typowo antykatolickiej, antyklerykalnej. Ta antyklerykalna narracja głosi, że katolicy to ludzie zdemoralizowani, hipokryci, którzy nie żyją, głoszą pewne wartości, których w ogóle nie przestrzegają. Jest to wstrętna narracja. Jest to wstrętna narracja. Ja mógłbym oczekiwać takiej narracji, nie wiem, w Nieurbana czy innym piśmidle antykatolickim i antypolskim, ale nie na kazaniu w kościele, bo to jest jakaś patologia. Do kościoła nie po to przychodzę, żeby takich bredni wysłuchiwać. I poza tym jest to narracja, która jest sprzeczna z realiami historycznymi. Bo szczerze mówiąc, to zakłady pracy w PRL-u, co najlepiej pokazała transformacja ustrojowa, to rozkradli ci dyrektorzy, których nasz ksiądz proboszcz wynosi na ołtarze, a nie ci robotnicy, których on przedstawia jako zdegenerowanych i zakłamanych. Realia historyczne były takie, że to Solidarność walczyła o to, żeby likwidować patologię w zakładach, komunistycznych zakładach pracy, co było nie na rękę PZPR-owcom, którzy się po prostu uwłaszczali na tym majątku. Oczywiście zdarzało się to, że jakieś rzeczy były wynoszone z zakładu pracy, ale to wynikało z gospodarki niedoboru. Żyliśmy w rzeczywistości, w której nie było podstawowych dóbr do egzystencji, nie było mydła, nie było papieru toaletowego, nie było dziesiątek innych rzeczy. Zakłady pracy oszukiwały, że płacą, ludzie żyli za głodowe pensje. I dzisiaj ksiądz proboszcz na kazaniu głosi nam jakieś kłamstwa historyczne, komunistyczne, jakąś propagandę antyreligijną. Jak tu się nie dziwić, że ludzie, którzy są karmieni takimi bredniami, idą potem, z kościoła wychodzą, idą głosować na partie, które są antykatolickie. To nie jest przypadek, to jest po prostu celowa robota. I ja powiem szczerze, mam tego dość. Ja mam dość tego, że jak trafię przypadkiem do innej parafii, na inną mszę, to jestem zaskoczony z tym, że księża mogą głosić kazania katolickie, bo ja już niestety przyzwyczaiłem się do tego, że ja w kościele na mszy słyszę kazanie, które jest po prostu stekiem laickich bredni, które nie mają nic wspólnego z nauczaniem Kościoła katolickiego, a czasami są po prostu obrzydliwą propagandą antykatolicką, antypolską.